Cześć! Futsal w Krakowie po raz 27, a oznacza to, że w tym odcinku naszego magazynu ligowego będziemy omawiać ostatnią, 14. kolejkę 19. edycji Nowohuckiej Amatorskiej Ligi Futsalu i również oznacza to, że zakończyliśmy rozgrywki, zakończyliśmy 19. edycję rozgrywek. Jak wszyscy doskonale wiecie, mistrzem po raz pierwszy w historii mistrzem został AZS Collegium Medicum Uniwersytetu Jagiellońskiego, ale po kolei. Odcinek ten będzie dosyć długi, ponieważ rozpocznijmy wszystko chronologicznie. Rozpocznijmy wszystko od meczu zaległego. Potem sobie pozwolę omówić mecze o trzecie miejsce i finałowy Pucharu Ligi, a dopiero później de facto spotkania 14. kolejki. Meczem zaległym był mecz, który został rozegrany 8 stycznia, a było to starcie MK Teamu i Collegium Medicum Uniwersytetu Jagiellońskiego. Było to spotkanie o tyle ciekawe, że akademicy wygrali 8 spotkań z rzędu, natomiast MK Team znajdował się w idealnym rozkroku między grupą spadkową, strefą spadkową, a walką o medale. I nie ukrywam, że ja sam raczej spodziewałem się, że mecz ten będzie należał pod dyktando, że ten mecz będzie się toczył pod dyktando akademików. Przepraszam najmocniej, ale chyba kamera nie jest do końca prosto. Zanim w ogóle przejdę do omówienia tego meczu, tego co się działo w tym spotkaniu, które było niewątpliwie jednym z gorzej sędziowanych spotkań w historii ligi, bowiem było sędziowane przeze mnie, chciałbym tutaj zaznaczyć, że gdyby MK Team z taką determinacją, z jaką rozegrał to spotkanie oraz spotkanie z Iglomenem i rodzinnymi restauracjami, to bez wątpienia to on byłby mistrzem. W każdym razie mecz rozpoczął się od huraganowych ataków MK Teamu, którzy w odróżnieniu do swoich poprzednich spotkań nie zapominali o obronie. Z wielu sytuacji, które kierował głównie Dominik Karaś, udało się wykorzystać tylko jedną i po golu Mateusza Kępki MK Team prowadził 1-0. Najlepszą sytuację do podwyższenia miał Dominik Doniec, który w 14 minucie egzekwował rzut karny, jednakże jego uderzenie obronił Jakub Struk. Tuż przed samą przerwą bramkę strzelił Poręba i drugą połowę rozpoczynaliśmy od stanu 1-1. Obie drużyny grały akcję za akcję, ale lepsze sytuacje miał MK Team i wydawało się, że bramka dla MK Teamu jest kwestią czasu. I okazało się, że nawet nie jedna, a aż trzy. Na początku, znaczy no, nie na początku meczu oczywiście, ale w 34 minucie Bramkę strzelił Warszawa i MK Team objął prowadzenie po raz drugi. A później, podobnie jak w meczu z Mikrotekiem, naprawdę w przeciągu minuty błysnął Mateusz Kępka, który w przeciągu minuty dwukrotnie trafił w okienko. Druga bramka to była na wprost, podczas strzelania drugiej bramki stał na wprost bramki, ale kiedy strzelił bramkę na 3-1, strzelał praktycznie z zerowego kąta, a i tak trafił w samo okienko bramki strzeżonej przez tak wyśmienitego bramkarza jak Jakub Struk i było 4-1. AZS-iacy rzucili się do ataku. Udało się im strzelić jedynie jedną bramkę i ostatecznie MK Team wygrał to spotkanie 4-2 i oznaczało to, że MK Team walczył o medale i równocześnie oznaczało to, że sytuacja, że to pole position, które mieli wcześniej gracze AZS-u w kontekście walki o mistrzostwo, no zostało zaprzepaszczone. I czyli jeszcze raz MK Team, AZS i AZS Collegium Medicum Uniwersytetu Jagiellońskiego 4-2. Było to ostatnie spotkanie dziesiątej kolejki, zaległej kolejki Dywizji A. Pozwolę sobie przypomnieć jeszcze wyniki. Wówczas w tej kolejce, która została rozegrana oryginalnie 27 listopada, Drink Team pokonał Iglomena i Rodzinę Restaurację 8-2. Mikrotek uległ Czystym Butom 2-7, Złote Chłopaki przegrał z Dragonami 3-8 i MK Team ograł AZS Collegium Medicum Uniwersytetu Jagiellońskiego 4-2. I zaległa piątka kolejki. Mamy tutaj następujących zawodników. Krzyśka Szale z Drink Teamu, w polu Krzyśka Cholewickiego z Drink Teamu, który został równocześnie zawodnikiem kolejki. Mateusz Kępka z MK Teamu, Maciej Filipowski z Dragonów oraz Szymon Kluza z Czystych Butów. Przejdźmy teraz do spotkań pucharowych, które omawiam w magazynie dla Dywizji A, ponieważ grały tam aż trzy drużyny Dywizji A. Pierwsze spotkanie było to spotkanie o trzecie miejsce. Było to spotkanie Iglumenu Rodzinnych Restauracji i Team One'u. I powiem szczerze, że nie ma tutaj zbyt wielu dramaturgii. Iglumen objął prowadzenie w trzeciej minucie po golu Ścieżki. I co prawda bardzo szybko wyrównał Sobczyk, jednakże to Iglumen prowadził grę i w 14 minucie było 4-1 po bramkach Polachowa i dwóch Otrębskiego. I kiedy Osos trafił na 4-2, wydawało się, że możemy mieć jeszcze jakieś nadzieje na emocje, ale Ścieżka z Ogonkiem rozwiali tę nadzieję i w 19 minucie mieliśmy 7-2 i de facto po meczu. Końcowe fragmenty tego spotkania była to bardzo radosna gra obydwu drużyn, przede wszystkim w obronie. W efekcie Iglumen Rodzina Restauracji to spotkanie wygrał 10-6.
Iglomen po raz drugi z rzędu zdobył trzecie miejsce w Pucharze Ligi. Team One w meczach w Final Four, powiedzmy, czyli w półfinale w meczu o trzecie miejsce z drużynami z dywizji A stracił aż 19 bramek. Nie zmienia to jednak faktu, że czwarte miejsce w Pucharze Ligi jest najlepszym wyczynem zarówno Team One'u w historii, jak i wszystkich drużyn, które startowały w dywizji B. Jeśli chodzi o finał, to w finale mierzyły się Czyste Buty i MK Team. I było jasne, że któraś z tych drużyn zdobędzie swój pierwszy puchar w historii. Bowiem do tej pory MK Team tylko raz zagrał w finale Pucharu Ligi. Było to w sezonie drugim, w drugiej edycji na jesień 2011, gdzie w finale uległ Salosowi Piast 1-2. Natomiast dla Czystych Butów był to trzeci finał, a pozostałe dwa, poprzednie dwa również przegrał. Na jesień 2017, czyli w 15. edycji uległ 2-4 Sparcie Kraków, a dwa lata dokładnie, a trzy edycje później, czyli w poprzedniej edycji, po rzutach karnych przegrał z Pawianami. Mecz rozpoczął się od bramki Kępki, ale jedynie 2 minut potrzebował Marcin Kluza, który fantastycznym zwodem zmylił obronę MK Teamu i mieliśmy remis. Świetnie rozegrany rzut rożny w 6. minucie skończył się bramką Dawida Łęckiego i Czyste Buty objęły prowadzenie. Wydawało się, że jeżeli w 6. minucie mieliśmy wynik 1-2, to będziemy oglądali tutaj gazyliard bramek, ale nic bardziej mylnego. Obydwie drużyny bardzo pilnowały się w obronie. MK Team coraz bardziej ryzykował, ale świetnie bronił Dybała, który miał zdecydowanie więcej pracy niż Tadek Jamka. Jednakże niewykorzystane sytuacje, jak powszechnie wiemy, się mszczą i w 35. minucie Dominik Kluza zagrał do Matłowskiego, a ten podwyższył na 3-1. MK Team rzucił się do ataku. Skończyło się to jedynie jedną bramką Kępki i ostatecznie MK Team uległ Czystym Butom 2-3 i to Czyste Buty zdobyły swój pierwszy tytuł, pierwszy Puchar Ligi w historii. Przejdźmy do spotkań ligowych, do spotkań 14. kolejki i rozpocznijmy od spotkania Czystych Butów ze Złotymi Chłopakami. Dla Czystych Butów była to szansa, by powalczyć o medale. Dla Czystych Butów, które są ustępującym mistrzem ligi. Złote Chłopaki musiały ten mecz wygrać, by w ogóle liczyć na utrzymanie. I mecz miał dosyć zaskakujący przebieg. Po bramce najpierw Gnutka, a później samobójczym trafieniem Gruszeckiego było 2-0 dla Złotych Chłopaków. Marcin Kluza strzelił bramkę kontaktową, lecz później mieliśmy kolejnego samobója, tym razem Tymoteusza Turleja i Złote Chłopaki prowadziły 1-3. Lecz ponownie trafił Marcin Kluza i mieliśmy już tylko 2-3. Świetny mecz rozgrywał Rafał Gnutek, który strzelił swoją drugą bramkę i mieliśmy na tablicy wyników 2-4, ale w 34 minucie Bramkę kontaktową strzelił Gruszecki. Czyste Buty grały coraz odważniej, Czyste Buty grały bez bramkarza i zemściło się to w ostatniej minucie, ponieważ po nieudanej akcji piłkę przyjął bramkarz Czystych Butów Tomek Cieślak i strzałem z własnego pola karnego ustalił wynik spotkania. I Czyste Buty ostatecznie uległy Złotym Chłopakom 3-5. Oznaczało to, że Czyste Buty w tym momencie straciły szansę na medal, a Złote Chłopaki przedłużyły swoje szanse na utrzymanie, ale wszystko zależało od postawy Mikroteku i równocześnie Złote Chłopaki tym wynikiem zrzuciły z ligi Drink Team, który rozgrywał następne spotkanie i rozgrywał je z Dragonami. Z Dragonami, które musiały wygrać, jeżeli chciały walczyć o medale. Mecz bardzo dobrze rozpoczął się dla Dragonów, ponieważ po bramkach Ciuśniaka i Dębskiego w 8 minucie było 0-2, ale Drink Team jest specjalistą od wychodzenia z opałów. I po bramkach Ordoneza i Pawła Cholewickiego, które padły w przeciągu 20 sekund, mieliśmy w 10 minucie remis. W 12 minucie niefrasobliwość w obronie skończyła się bramką Działowego i aptekarze prowadzili 3-2. Ale drugą połowę naprawdę fenomenalnie rozpoczęli gracze Drinków. Paweł Cholewicki oraz Włodarz dołożyli po golu i już w 22 minucie Drink Team prowadził 4-3, co zasługuje na najwyższe uznanie, bo Drinki już wiedziały, że w lidze się nie utrzymają. Aż 10 minut potrzebowali aptekarze, by wyrównać i stało się to po bramce Kurlaka. Końcówka to już zdecydowana przewaga Dragonów. Prowadzenie daje im w 34 minucie Działowy, a wynik ustala Ciuśniak w minucie 37. Drink Team Dragony 4-6. Tak jak mówię, oznaczało to, że Drink Team spada po raz kolejny z ligi. Drink Team, jak już wiecie, jest rekordzistą zarówno w ilości spadków z ligi, jak i awansów do dywizji A. Z kolei Dragony w tym momencie były na trzecim miejscu, ale wszystko zależało od spotkania MK Teamu. Ostatnie dwa mecze w zasadzie powinienem omawiać symultanicznie, ponieważ zarówno spotkanie Iglomenu Rodzinnych Restauracji z MK Teamem oraz spotkanie Mikroteku z AZS-em Collegium Medicum toczyło się w tym równolegle, ale pozwolę sobie rozpocząć od meczu Iglomenu Rodzinnych Restauracji z MK Teamem. Iglomen musiał ten mecz wygrać, by zapewnić sobie mistrzostwo. MK Team potrzebował wygranej, by zapewnić sobie brązowy medal lub remisu, by przy korzystnym rozstrzygnięciu z poprzedniego meczu. Oczywiście remis też mógł dawać mistrzostwo Iglomenowi, co jest bardzo ważne. Tak jak już wspomniałem w meczu pucharowym, gdyby MK Team grał tak cały sezon, to by wygrał całą naszą ligę. No jednakże tutaj na ten fantastyczny poziom wspiął się, co oczywiście nie jest łatwe, wspiął się dopiero pod sam koniec. Znakomicie dyrygował grą Dominik Karaś i to właśnie on strzelił bramkę w 14 minucie.
która dała prowadzenie MK Teamowi. Iglomen Rodzinne Restauracje bardzo się starał wyrównać, ale zawsze brakowało tego ostatniego dotknięcia piłki. Z kolei MK Team miał całą masę sytuacji, ale genialnie bronił Sergiusz Palion i w dalszym ciągu trzymał się wynik 1-0 dla MK Teamu. Dopiero na około 10 sekund przed końcem na strzał z ostrego kąta zdecydował się Jarosław Klęk. Piłka odbiła się od pleców Rafała Gruchały i wpadła do siatki, ustalając wynik spotkania na 1-1. I co ciekawe, w tym momencie MK Team zapewnił sobie trzecie miejsce, ponieważ zrównał się z punktami z Dragonami, a w bezpośrednich spotkaniach MK Team dwukrotnie ograł Dragonów 7-2 i 9-4 i podopieczni Dońca cieszyli się z brązowych medali. Natomiast Iglomen Rodzinne Restauracje w tym momencie był mistrzem, ponieważ miał dokładnie tyle samo punktów co AZS-iacy. Miał identyczny bilans bramkowy w bezpośrednich spotkań z AZS-iakami, ponieważ jeden mecz AZS wygrał 5-3, drugi Iglomen wygrał 2-4, przepraszam, 4-2, ale miał lepszy ogólny bilans bramkowy, ponieważ w momencie zakończenia spotkania bilans bramkowy Iglomenu Rodzinnych Restauracji to było 61-38, natomiast bilans AZS-u to było 59-38. I teraz przenieśmy się na drugą stronę, gdzie Mikrotek walczył z AZS-em. Mikrotek musiał to spotkanie wygrać, żeby się utrzymać. AZS musiał to spotkanie wygrać, liczyć na korzystne rozstrzygnięcie meczu Iglomenu i Rodzinnych Restauracji, by zostać mistrzem. I wiedział również, że może się tak zdarzyć, że będzie potrzebował korzystnego bilansu bramkowego, dlatego akademicy od razu ruszyli do ataku. Banaczyk i Cempas razem z Sobolewskim po prostu siali niesamowity popłoch w szeregach rywali i w 9. minucie było 4-0 dla AZS-u. Oznaczało to, że Mikrotek już na pewno spadał, nie miał szans dogonić rozpędzonego rywala, ale AZS-iacy zaczęli łapać zadyszkę, czego efektem był gol Wandasza w 17 minucie. W 27 minucie AZS prowadził 6-1 i zyskiwał, ale wówczas przyszedł lepszy moment gry Mikroteku, który strzelił dwie bramki, tracąc jedną. I w minucie 36 mieliśmy wynik 3-7 i przy tym wyniku skończył się mecz Iglomenu Rodzinnych Restauracji z MK Teamem. Wówczas, tak jak mówię, jedną bramkę w bilansie bramkowym lepsi byli gracze Iglomenu. Jednakże końcówka to była fenomenalna postawa AZS-u. W minucie 37 Banaczyk strzelił bramkę na 8-3 dla AZS-u i w tym momencie po bramce Banaczyka obydwie drużyny miały identyczny bilans bramkowy, identyczną liczbę punktów, identyczny bilans bramkowy w spotkaniach bezpośrednich i identyczny bilans bramkowy ogólny 61-38. Gdy w tym momencie to spotkanie się skończyło, to zgodnie z regulaminem musiałbym przeprowadzić mistrzostwo, losowanie, które Decydowałoby o mistrzostwie. Zapewne zarządziłbym, no zapewne, na pewno zarządziłbym dodatkowe spotkanie, które by o tym mistrzostwie decydowało. Jednakże minutę później bramkę strzelił Tomasz Sobolewski i ostatecznie AZS Collegium Medicum Uniwersytetu Jagiellońskiego pokonał Mikrotek 9-3. I dzięki tej ostatniej bramce to AZS-iacy zdobyli swoje pierwsze mistrzostwo w historii. Reasumując wyniki 14. ostatniej kolejki Dywizji A. Iglomen i Rodzinna Restauracja MK Team 1-1, Drink Team Dragony 4-6, Czyste Buty Złote Chłopaki 3-5, Mikrotek AZS Collegium Medicum 3-9. Jak wygląda tabela? Mistrzem ligi zostaje drużyna AZS Collegium Medicum Uniwersytetu Jagiellońskiego, która miała tyle samo punktów co Iglomen i Rodzinne Restauracje. <laughs> Iglomen, który prowadził przez całe rozgrywki, przez 13 kolejek. Jednakże w meczach, tak jak wspomniałem, w meczach bezpośrednich mieliśmy remis i o jedną jedyną bramkę AZS-iacy byli lepsi. Trzecie miejsce i brązowe medale dla MK Teamu, który zajął to trzecie miejsce dzięki dwóm wygranym w bezpośrednich spotkaniach z Dragonami, które są czwarte. Dla Dragonów jest to pierwszy przypadek w historii, kiedy sezon kończą z gorszym wynikiem niż sezon poprzedni. Mistrzowskie w poprzednim sezonie Czyste Buty zajmują miejsce piąte z 18 punktami. Na otarcie łez zostaje im Puchar Ligi pierwszy w historii. W lidze rzutem na taśmę utrzymują się Złote Chłopaki, które zgromadziły 17 punktów. Natomiast z ligi spadają Mikrotek, który zgromadził 14 punktów, oraz Drink Team, który ma punktów 12. Na tym kończymy 19. edycję Nowohuckiej Amatorskiej Ligi Futsalu. Serdecznie jeszcze zapomniałem, <laughs> oczywiście zapomniałem jeszcze o piątce kolejki. W piątce kolejki mamy następujących graczy. W bramce Sergiusz Palion z Iglomenu i Rodzinnych Restauracji. W polu natomiast Rafał Gnutek ze Złotych Chłopaków, Krzysztof Ciuśniak z Dragonów, Arkadiusz Banaczyk z AZS-u Collegium Medicum Uniwersytetu Jagiellońskiego oraz Dominik Karaś z MK Teamu, który zostaje graczem kolejki za swój ogromny wkład w to, że MK Team kończy ten sezon na podium. Ostatnim akcentem tego sezonu będzie gala, która odbędzie się 24 stycznia, czyli w przyszły piątek w klubie Kombinator od godziny 20. Zostaną tam rozdane nagrody zarówno drużynowe, jak i indywidualne. I nagrody indywidualne zostaną przyznane zarówno królowi strzelców, mowa tutaj o Michale Ścieżce, który strzelił 30 goli w całych rozgrywkach, najlepszym asystentom, czyli Jakubie Cempie z AZS-u Collegium Medicum i Dominikowi Karasiowi, którzy mieli po 10 asyst, ale również najlepszemu bramkarzowi i MVP ligi, których wybieraliście w plebiscycie. Również zostaną przyznane statuetki dla Piątki kolejki, piątki sezonu, przepraszam bardzo. I statuetka dla osobowości ligi oraz nagroda Fair Play. Serdecznie Was zapraszam do klubu Kombinator 24 stycznia o godzinie 20. Następna edycja startuje 18 lutego we wtorek. Rozpoczniemy od meczu All Stars i pierwsza ósemka, jeżeli chodzi o graczy pola w klasyfikacji MVP, będzie nominowana do tego meczu All Stars oraz dwóch pierwszych bramkarzy. Wszystkie informacje będę śledził na bieżąco. Kapitanów proszę o potwierdzanie uczestnictwa bądź niepotwierdzanie, a wszystkie szczegółowe informacje, tak jak mówiłem, znajdziecie na stronie. Dziękuję Wam za uwagę. Widzimy się następnym razem w Kombinatorze, a potem podczas pierwszej kolejki nowej edycji już w połowie lutego. Cześć!